Idzie razem na brzegu. Ty taki niewzruszony dosyć jesteś, tak jakbyś powiedział mu, no tak, no co, no wyrzuciłem tą beczkę. Co? Czarek, kurwa, gdzie? Tu?
Tylko że nie ma słów.
No, ale tu możecie sobie dla ułatwienia coś mówić i tam nie, możecie pchnąć czy coś. Wiesz, jak to człowiek zawsze, to by zrobić złego.
Myślę, że właśnie nie pchnąć, bo on od początku jest raptusem, ja bym krzyczał na nich!
Nie powinieneś zrobić tą wodę ręką,
No. I wtedy
Słuchajcie, jak Czarek się
kurde, gdzie on jest?
Tyle kręcenia? Tyle kręcenia.
bo wiadomo, on tylko...
Jak? Woda ciepła, wartka, nie śmierdząca.
Do góry.
Czyli zadowolony jesteś. To dobrze.
Dobra.
Hmm? Mam w torbie.
Taki jest specjalny akurat.
Dobra, robimy.
Ciężko.
W pocie czoła pracuje.
To tym możesz przepłynąć i tam załadujesz te beczki, a my w tym czasie, czy co? Jakbyś chciał być w beczce.
Nie muszę być.
No nie, no możesz przepłynąć koszarzem. A on jest przeszkadzany?
Czemu? Co czujesz?
Ja mogę powtórzyć jeszcze. Tak trzecie.
Możesz powtórzyć.
Dobrze się bawię. Właśnie tutaj promujemy plażę naszą bobrzańską.
Jaką bytomską.
Zapraszamy do Polski.
Tak, bytomską każdy Niemiec może sobie nałożyć różne układy.
Kąpiel błotną w borowinie.
A co reżyser po trzecim dniu zdjęciowym?
Że jeszcze trochę to bym też chyba się tak zrobił, bo już buciki mam.
Dobra, ja wezmę.
Lub początek.
A czemu?
Gorąco.
Ale ogólnie nie. Nie. Dobrze. Dniu zdjęciowym.
Zmęczona? Gorąco?
A zadowolona?
Mhm.
To dobrze.
Klucz tkwi w soli. Widać chyba, że pracuje w pocie czoła, nie?
Ale co, soli zabrakło, że nie mogliście zacząć dalej kręcić?
Nie samą solą człowiek żyje. A czas to sól. To jest mój
Ja myślę, że nie ma co się śpieszyć.
model europejski numer 1.